Chciałbym przekazać Państwu informacje dotyczące prowadzonego w, prokurze, w Prokuraturze Regionalnej w Poznaniu śledztwa dotyczącego, może inaczej, którego przedmiotem jest wyprowadzenie z warszawskiej spółki giełdowej Polnord kwoty ponad dziewięćdziesięciu milionów złotych. Po wykonaniu czynności procesowych z wszystkimi dwunastoma zatrzymanymi osobami podjęto decyzję o skierowaniu wobec pięciu z nich, to jest Ryszarda K., Sebastiana J., Piotra Ś., Piotra W. oraz Michała S., wniosków do Sądu Rejonowego Stare Miasto w Poznaniu o zastosowanie środka zapobiegawczego o charakterze izolacyjnym w postaci tymczasowego aresztowania. Wobec Romana G. po skutecznym ogłoszeniu mu postanowienia o przedstawieniu zarzutów zastosowano środki zapobiegawcze o charakterze wolnościowym w postaci poręczenia majątkowego w wysokości pięciu milionów złotych, zawieszenia w czynnościach adwokata, zakazu opuszczania kraju, dozoru policji połączonego z zakazem kontaktowania się z pozostałymi podejrzanymi. Odnosząc się do spekulacji niektórych mediów, jakoby stan zdrowia podejrzanego Romana G. wynikał z nieuprawnionej ingerencji funkcjonariuszy C B A, stanowczo stwierdzam, że ze zgromadzonych dowodów, w tym czynności przeszukania w domu Romana G., która była rejestrowana i odbywała się w obecności adwokatów z Okręgowej Rady Adwokackiej w Warszawie, wynika, iż są one całkowicie bezpodstawne. Wobec pozostałych podejrzanych, to jest Tomasza S., trzy, przepraszam, Tomasza B., Andrzeja P., Wojciecha C., Andrzeja P. oraz Bartosza P., zastosowano środki o charakterze wolnościowym w postaci poręczeń majątkowych, zakazu opuszczania kraju połączonego z zatrzymaniem paszportu oraz dozoru policji połączonego z zakazem kontaktowania się z pozostałymi podejrzanymi. Proszę Państwa, przechodząc natomiast do przedmiotu postępowania, w związku z którym doszło do omawianych zatrzymań, zarzuty, które zostały przedstawione, obejmują dwa zasadnicze wątki bardzo złożonego śledztwa. Po pierwsze, zakup bezwartościowych wierzytelności oraz zakup nieruchomości po znacznie zawyżonej cenie. Kluczowym w pierwszym z wątków jest to, że zarówno podmiot, który został pokrzywdzony przestępstwem, to jest spółka Polnord, jak również spółka, która z kolei stała się beneficjentem przestępczego procederu, to jest Prokom, są związane bezpośrednio bądź pośrednio kapitałowo-osobowo z Ryszardem K. W transakcji wykorzystano jako pośredników dwie fasadowe spółki New Industry T G, które z kolei związane są z Romanem G. W efekcie stworzono mechanizm przestępstwa, w którym Podmiot o nazwie Prokom zbył omawiane wierzytelności na rzecz dwóch spółek o minimalnym kapitale pięciu tysięcy złotych, nie mając żadnego zaplecza finansowego, nie prowadząc rzetelnej, rzeczywistej, jakiejkolwiek działalności gospodarczej, od których to następnie wierzytelności te zostały już ze znaczną kilkumilionową marżą nabyte przez wymienioną, pokrzywdzoną spółkę Polnord. Nadmienić należy, że Roman G. świadczył obsługę prawną dla wszystkich podmiotów, które brały udział w całej tej transakcji. Finalnie doszło do wypływu środków z Polnord przez dwie spółki do Prokomu w łącznej wysokości niespełna siedemdziesięciu trzech milionów złotych. Finalnie beneficjentem całej transakcji był Prokom, jak również inne podmioty powiązane kapitałowo z Ryszardem K., w tym spółki cypryjskie, a nadto inne osoby, przy czym sam Roman G. Na, w ramach rzekomych usług adwokackich uzyskał korzyść z tego przestępstwa w wysokości niespełna dwóch i pół miliona złotych. Drugi z wątków dotyczy zakupu nieruchomości przez spółkę powiązaną z Romanem G. za kwotę sześć milionów netto, a następnie po ośmiu dniach spółka ta sprzedała pokrzywdzonej spółce Polnord tę samą nieruchomość za kwotę niespełna dwudziestu siedmiu milionów złotych. Tak wyglądają główne wątki śledztwa. Na ten moment, proszę Państwa, to wszystko. Dziękuję bardzo.